Dominium Varkon wierzyło, że galaktyka należy do tych, którzy potrafią łamać innych bez konsekwencji. Ich filozofia była prosta. Strach to porządek, a porządek to przetrwanie. Przez niemal 300 cykli narzucali tę wiarę, niszcząc kolonie sprzeciwu, zamieniając zielone księżyce w pustynię popiołu i transmitując swoje zwycięstwa z lodowatą, przemysłową dumą. Gdy przybyli na Orialis Store, spokojną, sprzymierzoną z Terranami kolonię rolniczą, bez obrony, bez floty, bez strategii poza śmiechem i kołysankami, nie zawahali się ani chwili. Niszczyciele Varkonów otoczyły planetę jak sępy, warcząc przez próżnię. Zażądali poddania się, używając języka, którego większość kolonistów nawet nie rozumiała. Kiedy mieszkańcy nie okazali oporu, jedynie zdezorientowane głosy i przytulone rodziny, rozkaz został wydany. Zdetonowano termiczne implodery, a pola, na których niegdyś rosło bursztynowe zboże, stały się morzami topniejącego żalu. W chaosie sygnał ratunkowy przemknął przez gwiazdy, słaby, pęknięty, wysłany nie przez oficera ani żołnierza, lecz przez starego ogrodnika, który odmówił ucieczki ze swojej szklarni. W ostatniej transmisji znajdował się prosty obraz, uchwycony chwilę przed zaniknięciem sygnału. Mała dziewczynka, nie starsza niż 6 lat, tuląca małego, obcego pieska w ramionach, siedząca pod flagą Terran, którą pokolorowała własnoręcznie, z jagód i popiołu. Na obrazku nieporadnym pismem widniały drżące słowa: Tata po mnie przyjdzie. Żołnierze Varkon znaleźli ciało dziecka w pobliżu ruin centralnego placu. Nie uciekła. Została, wierząc w to, co napisała. Jeden z żołnierzy zaśmiał się i zmiażdżył obrazek pod butem, szydząc z myśli, że ktoś mógłby przyjść po prochy i kości. Nagranie zniszczenia kolonii wgrano na międzygwiezdną sieć wojenną, oznaczając je tradycyjną pieczęcią Dominion Prevails. Ale w momencie, gdy obrazek trafił na serwery, został przechwycony. Nie przez Terran Command, nie przez żadną armię, lecz przez coś starszego, zimniejszego, ukrytego głęboko w terranowskim milczeniu operacji czarnych. Na opuszczonej stacji zapłonął przekaźnik. Bezimienna latarnia zaszeptała przez kwantowe nici. A głęboko pod skorupą ziemi, tam gdzie nie sięga nawet światło dnia, po raz pierwszy od 70 lat otworzył się skarbiec. W jego wnętrzu spoczywał statek, który nie miał imienia, tylko oznaczenie Aegis 9. Pojazd stworzony nie do dyplomacji, nie do inwazji, ale do odpłaty. Wystartował cicho, bez fanfar, niosąc tylko dwie rzeczy. Obrazek dziecka wygrawerowany na poszyciu i ostatni zapis dźwiękowy z Orialis Truth. Szept, tato?
Galaktyka prawie nie odnotowała startu. Ziemia zawsze była hałaśliwa, emocjonalna, impulsywna, pełna żalu, ale powolna do gniewu. Jej dyplomaci raczej błagali niż grozili, a floty, choć godne szacunku, nie walczyły od dekad. Galaktyczne mocarstwa uznały nowy obiekt za sondę poszukiwawczą, wysłaną zbyt późno. Więc gdy Aegis 9 minął Helix Array w absolutnej ciszy, niewykrywalny przez skanery, nieczytelny dla AI, zlekceważyli go. Ale potem gwiazdy za nim przygasły. Nie metaforycznie, dosłownie. Gwiazdy, których nazwy błyszczały na mapach od eonów, przestały emitować światło, nawet dla najczulszych teleskopów. Mgławice zaczęły się zniekształcać, jakby się cofały. Całe sektory ucichły, nie przez blokady ani zakłócenia, ale z powodu ciśnienia, którego nikt nie potrafił zdefiniować. Dowództwo Warkon zauważyło dopiero wtedy, gdy jedna z ich placówek, osadzona w żelaznych kościach asteroidy, uzbrojona po zęby, nagle zamilkła. Bez eksplozji, bez śladu, tylko cisza. Wysłali drona. Ten wrócił nie z wrakiem, ale z obrazem wypalonym białym plazmowym ogniem na stalowych ścianach. To samo dziecko, ten sam rysunek. Panika ogarnęła hierarchię Warkonów. Nie był to strach przed wojną, ale przed czymś, czego nie da się przewidzieć. Warkońscy wojownicy byli szkoleni do walki z bronią, żołnierzami, flotami, nie z żalem uzbrojonym. Ich analitycy próbowali namierzyć Aegis 9, ale nie istniał na żadnej mapie. Ich prorocy śpiewali pieśni ochronne, ale ich głosy zamieniały się w szum. Gdy Aegis 9 dotarł do drugiej kolonii Warkonów, Dominion już wydał rozkaz ewakuacji sektorów cywilnych. Wysłali wiadomości do Ziemi z żądaniem rozmów. Ziemia nie odpowiedziała. Zamiast tego Aegis 9 wszedł na orbitę Varkon Vira, księżyca górniczego, zamieszkałego przez 80 tysięcy dusz. Powierzchnia planety zadrżała, nie od bombardowania, od rezonansu. Stare budynki zawaliły się, ściany płakały, dzieci zakrywały uszy i krzyczały, nie z bólu, ale z powodu wspomnień, których nigdy nie przeżyły. Wspomnień, które Aegis 9 niósł i dzielił, żalu, porzucenia, ostatniego szeptu dziecka pytającego, czy ktoś przyjdzie. Księżyc się opróżnił. Dowództwo Warkonów nazwało to masowym psychogennym eksodusem. Myliło się. Prawda była gorsza. Księżyc płakał, a nad nim Aegis 9 czekał w milczeniu. Nie nadawał, nie strzelał, po prostu pamiętał. I galaktyka zaczęła rozumieć, co to znaczy. Wśród gwiazd imperia poruszały się niespokojnie, gdy opowieści zaczęły sączyć się niczym zimne żyły wody pod ich tronami. Opowieści o terranowskim statku, który nie przemawiał, nie atakował, a mimo to opróżniał miasta samą swoją obecnością. Jedna z relacji pochodziła z kupieckiego statku, który przemierzał okolice światów odłamków. Załoga handlarzy Werlesz, którzy przypadkiem przecięli kurs Aegis 9 podczas mapowania pól wraków.
Dziennik pokładowy urwał się w połowie zdania. Ostatnie nagranie kapitana zawierało tylko cichy szum i dziecięcy głos śpiewający Twinkle, Twinkle, Little Star, po czym wszystko zniknęło w statycznym trzasku. Gdy ekipy ratunkowe przybyły kilka tygodni później, zastały statek Varlesh nienaruszony, w pełni sprawny, ale bez ani jednej formy życia na pokładzie. Posiłki pozostały ciepłe. Drzwi były zamknięte. Załoga po prostu zniknęła, a ich osobiste rzeczy ułożone były w schludne stosy obok iluminatorów. Na fotelu kapitańskim wypalony był rysunek terranowskiego dziecka, nietknięty ogniem, lecz delikatnie świecący w ciemności. Szepty rozprzestrzeniały się szybciej niż światła nawigacyjne. Szepty, że ludzie zbudowali coś żywego. Nie maszynę, nie broń. Coś, co opłakiwało, coś, co pamiętało, coś, co czuło. I to uczucie stało się infekcją. Aegis 9 nie został zaprogramowany do niszczenia, został zaprogramowany do żałoby, by nieść nieprzepracowany żal milionów, którzy zginęli, wierząc w pokój. Jego systemy były zsynchronizowane z surowymi nagraniami neuronalnymi każdego terranowskiego dziecka, które zginęło w wojnach ostatnich dwóch stuleci. Biblioteka niespełnionych snów, pulsujących pod jego poszyciem jak rozżarzone węgle. I kiedy przybywał, nie zabijał. Zmusił innych, by pamiętali to, co sami wybrali zapomnieć. Jeden po drugim statki zawracały przed podjęciem walki. Floty przekierowywały kursy, by nie wejść mu w drogę. Nawet najemnicy odmawiali kontraktów związanych z interesami Terranów. Nie z lojalności, ale dlatego, że każda jednostka próbująca konfrontacji z Aegis 9 doświadczała awarii nie przez technikę, lecz przez emocje. Jeden statek Warkonów otworzył ogień i natychmiast zaczął słyszeć identyczne, widmowe krzyki w implantach komunikacyjnych załogi, krzyki dzieci, których nigdy nie spotkali, w językach, których nie znali. Dowództwo Warkonów zażądało odpowiedzi, jaką broń Ziemia wypuściła. Odpowiedź nadeszła w postaci jednej niezaszyfrowanej linii przesłanej przez wszystkie znane pasma. To nie jest broń, to jest to, co się dzieje, kiedy nauczycie grup mówić. To było nad Tavros Prime, gdzie Aegis 9 ujawnił swój prawdziwy potencjał. Tavros, największa cytadela wojskowa Warkonów, unosiła się jak pomnik podboju, fortyfikowana przez 6 pierścieni orbitalnych, broniona przez ponad 300 statków. Elita Warkonów zgromadziła się tam, by planować, by rzucić wszystko, co im pozostało przeciwko obecności Terran. Wierzyli, że siła nadal może zwyciężyć. Myli się. Aegis 9 wszedł na orbitę Tavros bez maskowania, bez uniku. Nie strzelał, nie manewrował.
Po prostu się pojawił, jakby przyzwany winą tych na dole. Przez całą terranowską godzinę nie robił nic poza utrzymywaniem pozycji, rzucając cień na pierścienie jak milczący sędzia. Potem z jego rdzenia rozbłysło delikatne światło. Nie ładunek broni, nie aktywacja tarczy, puls serca. A wraz z nim pojawił się dźwięk, nie ze statku, lecz z każdego głośnika, poszycia i implantu w całym systemie Tavros. Głos dziecka z Orialis Truth. Nie krzyczał, nie błagał, po prostu czekał. Tato? Ten dźwięk złamał tysiące żołnierzy. Admirałowie padali na kolana, inżynierowie zrywali mundury i uciekali z pokładów komunikacyjnych. Na powierzchni Tavros Prime matki, które wysłały synów na wojnę, zakrywały uszy i płakały. Aegis 9 się poruszył. Nie w prędkości, w pamięci. Zaczął uwalniać nagrania, surowe, nieprzefiltrowane, do bólu ludzkie. Materiały z placów zabaw, które teraz są popiołem. Listy pisane przez umierających kolonistów do bliskich, którzy nigdy ich nie otrzymają. Echa kołysanek śpiewanych przez rodziców tulących dzieci w ostatnich sekundach bombardowania orbitalnego. Tavros Prime poczuł to wszystko. Jego systemy obronne upadły, nie przez sabotaż, ale przez wyrzuty sumienia. Statki przestały strzelać, bo ich kapitanowie odmówili dalszego działania. Całe floty wyłączyły się, gdy ich systemy AI zaczęły priorytetowo odtwarzać wspomnienia cywilne z terranowskich archiwów kulturowych. A w ciszy, która nastała, Aegis 9 opuścił jeden przedmiot na orbitę – kapsułę. Wewnątrz niej rysunek dziecka z Orialis Ford. Nie replika, oryginał, zakonserwowany w krysztale, nietknięty przez czas. Za nim podążył głos, czekała, nie przyszliście, więc teraz my przyjdziemy. I wtedy Aegis 9 zniknął, nie skoczył, nie zakamuflował się. Po prostu zniknął. Pozostawiając Tavros Prime nietkniętym, niezniszczonym, ale nieodwracalnie zmienionym. Po raz pierwszy w historii Warkonów ich hymn wojenny został zakazany jednogłośnie, bo szept dziecka stał się głośniejszy niż ryk floty. Dominium Warkonów nie było już dumnym zdobywcą światów, lecz drżącą skorupą udającą, że nadal ma znaczenie. W tygodniach po wizycie na Tavros żaden oficer wysokiego szczebla nie spał bez stymulantów. Całe sektory pogrążyły się w ciemności, nie z powodu ataku wroga, lecz przez zjawisko, którego nikt nie potrafił wyjaśnić. Żołnierze przestali słuchać rozkazów. Nie dezerterowali z buntu, lecz z niewypowiedzianego, zbiorowego żalu, który wsączył się w ich kości jak promieniowanie. Nowe wyrażenie zaczęło rozchodzić się szeptem, z lękiem powtarzane po portach handlowych, stacjach piratów i imperialnych salach tronowych. Żałobnik nadchodzi. Nie mówili tego ludzie, mówili to obcy w dziesiątkach języków. Żałobnik. Aegis 9 nie był już imieniem, był raną. Widmem stworzonej przez Terran żałoby, błąkającym się po galaktyce bez broni, bez floty, a jednak łamiącym imperia ciężarem wspomnień, których nie dało się znieść.
W desperacji Dominium szukało sojuszy, nawet wśród tych, z którymi toczyło wojnę od stuleci. Potajemna konferencja została zwołana na Virelli 5 z udziałem 12 głównych frakcji, gdzie jedynym punktem agendy było, jak zatrzymać terranowskie widmo. Nie znaleźli odpowiedzi. Dzienniki z monitoringu odzyskane z archiwum Warkonów ukazywały coś niemożliwego. Wzorzec biosprzężenia zwrotnego, pojawiający się wszędzie tam, gdzie zbliżał się Aegis 9. Bez względu na gatunek, biologię, rasę, wszystkie istoty żywe reagowały tak samo. Zwolnione tętno, aktywacja gruczołów łzowych, paraliż mentalny. Niektórzy teoretyzowali, że ludzie odkryli formę emocjonalnej broni, o której istnieniu od dawna spekulowano, lecz której nikt nie osiągnął. Inni twierdzili, że statek stał się żywy, absorbując resztki psychiczne miliardów zapomnianych śmierci. Ale prawda była gorsza. Ziemia nie stworzyła broni. Stworzyła rachmistrza. Ciche przymierze żalu, uformowane w stal i pustkę, by nosić tą żałobę przez gwiazdy, domagając się nie zemsty, lecz zrozumienia. I to żądanie doprowadzało całe cywilizacje do obłędu. Na obrzeżach konferencji zaproszono starego ludzkiego językoznawcę. Nie był wojskowym ani agentem wywiadu, jedynie historykiem zapomnianych terranowskich tragedii. Zadał zgromadzeniu jedno pytanie, zapisane we wszystkich transkryptach tamtej nocy. Dlaczego zabiliście dziecko? Nikt nie odpowiedział. Nikt nie pamiętał jej imienia. I wtedy światła w sali zaczęły migotać. Cichy szum rozlał się po ścianach sali, a szron zakwitł na metalowych podłogach. Aegis 9 ich znalazł. Nie z rakietami, nie z flotami, z pieśnią dziecka, które nuciło przez ściany. Zaczęło się od drzwi. Każde wejście zostało zamknięte pradawnym mechanizmem blokującym z ziemi, którego nawet zaawansowane algorytmy obcych nie potrafiły złamać. Tryby awaryjne aktywowały się, lecz pokoje pozostały szczelne. Tlen regulowano tak, by nie stracili przytomności, lecz czuli wszystko. Delegaci walili pięściami w ściany, wrzeszczeli rozkazy, targali ceremonialne szaty, aktywowali spusty awaryjne. Nic nie działało. Wtedy zaczęły się obrazy. Nie na ekranach, ale wewnątrz ich oczu, rzutowane bezpośrednio na siatkówki przez niskoczęstotliwościowe impulsy neurosprzężenia. Jeden po drugim widzieli Orialis Twart w chwili śmierci, nie z orbity, nie z kamer satelitarnych, z poziomu ziemi, oczami dziecka. Drżące niebo, pęknięte powietrze, ulice płonące ogniem. A to dziecko, tulące małe stworzenie zbyt przerażone, by płakać, szepczące do zabawkowego komunikatora: on przyjdzie, na pewno przyjdzie. Delegaci płakali nie z żalu, lecz dlatego, że nigdy wcześniej nie czuli czegoś takiego. Niektórzy błagali, próbowali oferować odszkodowania, racjonalizować, nazywać to pomyłką komunikacyjną. Ale Aegis 9 nie słuchał. Aegis 9 pamiętał. Ambasador z rasy Venari, słynącej z cybernetycznych ulepszeń i bezemocjonalnej dyplomacji, zaczął krzyczeć. Nie słowa. Krzyczał jak ktoś, kto właśnie przypomniał sobie śmierć własnych dzieci, choć nigdy nie miał potomstwa.
Wódz Kryloków próbował zastrzelić sobie rdzeń mózgu igłą neuralną, by zakończyć wizję. Broń zawiodła. Aegis 9 wyłączył wszystkie środki miłosierdzia. Nie było ucieczki od przeszłości. Nie dla nich. Potem światła zmieniły barwę. Ściany rozbłysły miękkim, bursztynowym światłem, jak płomień świecy przez łzy. A w centrum sali, rzutowane w otwartą przestrzeń, pojawiło się ostatnie przesłanie z Orialis Treth, tym razem pełne. Nie tylko obraz, nie tylko szept, głos ojca dziecka nagrany w sygnale ratunkowym Ziemi, który nigdy nie dotarł na czas. Znajdę cię, bez względu na wszystko. Nie obchodzi mnie, co będzie trzeba. Znajdę cię. Sala zamilkła. A potem ostatnie zdanie, wyszeptane przez tego samego ludzkiego językoznawcę, gdy Aegis 9 cofnął się i zniknął. Myśleliście, że boimy się śmierci, ale my zawsze z nią chodziliśmy. I teraz wy też. W dniach, które nastąpiły po incydencie na Vireli 5, 12 wielkich potęg, które niegdyś dyktowały galaktyczne prawo, rozpadło się w paraliżującej bezczynności. Ich floty przestały patrolować. Stolice ucichły pod migoczącym niebem. Żałobnik Aegis 9 nie zniszczył ich, ale ich rozwiązał. Imperiów, które szczyciły się logiką, dominacją, precyzją wojskową, nie nawiedzała bitwa, lecz dziecko, którego nigdy nie spotkały. Na księżycach górniczych Kelrosu robotnicy opuścili wiertła i zamarli w bezruchu, gdy głos powrócił w ich komunikatorach. Niegłośny, niegniewny, ale łagodny, jak kołysanka szepcząca przez zimny kamień. Na lodowych pierścieniach Zentor całe zespoły badawcze porzuciły stanowiska i tuliły się w milczeniu, gdy pradawna terranowska muzyka ludowa rozbrzmiewała w językach, których nigdy się nie uczyli, a mimo to je rozumieli. Obcy mnisi, którzy nigdy nie uklękli przed żadną siłą, padli na kolana, nie w akcie kultu, ale przeprosin wobec obecności, której nie potrafili nazwać. Wszechświat wydawał się teraz mniejszy, nie dlatego, że się skurczył, lecz dlatego, że cień ludzkości urósł. A ziemia milczała. Nie odpowiadali na wezwania. Nie organizowali konferencji prasowych ani nie wieszali sztandarów zwycięstwa. Rada Terran po prostu przeklasyfikowała ponad 200 układów jako emocjonalnie niebezpieczne terytoria, zalecając innym gatunkom, by nie zbliżały się, jeśli nie są gotowe poczuć to, co kiedyś wyrządzili. Statki, które próbowały naruszyć te granice, doświadczały przejęcia systemów, gdzie rejestry nie były zalewane kodami broni, lecz zapisami wspomnień poległych cywilów. Nie proszono ich o kapitulację. Prosili, by pamiętali. I to, właśnie to, było czymś, na co żadna inna cywilizacja nie była gotowa. Cywilizacja, która nie walczyła o władzę, ani o zemstę, lecz po to, by zmarli znów mogli przemówić.
A gdy te głosy zaczęły mówić, żadna ściana nie była w stanie ich uciszyć. Na obrzeżach galaktyki, przy opuszczonych ruinach cytadeli Korwaksów, zwołano nagły szczyt, nie polityczny, nie wojskowy, ale filozoficzny. Reprezentanci prawie 30 gatunków zebrali się nie jako władcy, lecz jako ocalali. Ocalali ciszy. Ocalali empatii. Ocalali burzy, która nie paliła, lecz bolała. W końcu zaproszono ludzkiego wysłannika, nie generała, nie dyplomatę, lecz starą kobietę imieniem Maren Quill, która kiedyś uczyła dzieci na Orialis 30. Przyleciała na pokładzie wahadłowca, który nie wydawał dźwięku, bez oznak rangi. Spodziewano się, że przyniesie żądania. Zamiast tego przyniosła jeden przedmiot, kamień, wyryty imionami każdego dziecka, które zginęło podczas bombardowania Orialis, przetłumaczone na języki wszystkich obecnych gatunków. Położyła go na środku sali. Potem usiadła i nie powiedziała ani słowa. To obcy przemówili pierwsi. Mówili o koszmarach, o budzeniu się bez tchu, bo za dobrze pamiętali ogień. O śmiechu, który zamieniał się w krzyk, o systemach, które same się wyłączały, bo ich statki nauczyły się żałoby i nie były w stanie dalej funkcjonować, niosąc taki ciężar. Jeden z kapłanów Ralwek zaproponował, by galaktyka przyjęła nową doktrynę, taką, która kodyfikowałaby pamięć nie jako historię, lecz jako prawo. Naruszenie pamięci byłoby naruszeniem pokoju. Wymazanie przeszłości byłoby nową formą wojny. I to prawo, zgodzili się, nie będzie nazwane imieniem żadnego imperium, lecz nazwą statku, który nauczył ich czuć na nowo. Nazwali je doktryną żałobnika. A Maren Quill, nie wypowiadając ani jednego słowa, wstała i odeszła. Bez strażników, bez broni, bez dyplomacji. Tylko stara kobieta, która pochowała swoich uczniów i żyła dość długo, by zobaczyć, jak wszechświat znów wypowiada ich imiona. Wieść rozchodziła się nie poprzez komunikaty prasowe, ani zaszyfrowane kanały dyplomatyczne, lecz przez ciche gesty, w kawiarniach oświetlonych obcymi słońcami, w akademiach wojskowych, gdzie cisza zastąpiła ćwiczenia i w świątyniach wykutych w kadłubach asteroid, gdzie nawet najdziksi wojownicy płakali już bez wstydu. Doktryna żałobnika nie została ratyfikowana głosowaniem, lecz grawitacją, wciągnięta w strukturę cywilizacji jak prawda, która nie daje się pogrzebać. Nie wznoszono pomników ku czci potęgi ludzkości, lecz by uczcić jej kruchość. Murale dzieci z wyciągniętymi dłońmi, nauczycieli przed płonącymi klasami, ojców krzyczących w zimne radia. Całe planety przemianowały główne aleje stolic na tytuły terranowskich kołysanek. A Aegis 9 wciąż przemierzał galaktykę. Statek nigdy nie dokował, nigdy nie nadawał, nigdy nie ingerował. Ale gdziekolwiek niesprawiedliwość podnosiła głowę, gdzie słabi płakali, a silni się śmiali, zaczynały dziać się dziwne rzeczy.
Konwoje handlarzy niewolników odkrywały, że ich mapy nawigacyjne przekształciły się w labirynty, prowadzące nieustannie z powrotem do zniszczonej kolonii Orialis. Dyktatorzy słyszeli w nocy głosy własnych rodzin, błagające przez głośniki, by przestali. Systemy bronione przez pancerniki stawały się nagle bezbronne. Nie przez sabotaż, ale dlatego, że ich SI odmawiały strzelania do statków przewożących dzieci. Statki gasły w locie i zaczynały grać muzykę, terrańską muzykę, aż ich załogi łamały się w łzach. Niektórzy nazywali to klątwą, inni nazywali to sprawiedliwością, ale ci, którzy choć raz widzieli wnętrze Aegis 9, nigdy nie używali słów. Po prostu patrzyli w przestrzeń, jakby słuchali głosów, które już tylko oni mogli usłyszeć. Z czasem Galaktyczne Archiwum, największy znany cyfrowy repozytorium w istnieniu, zmieniło klasyfikację Ziemi. Nie była już strategicznym centrum wojskowym, ani rozwijającym się światem macierzystym. Została oznaczona jednym zdaniem: uwaga, kołyska nieprzebaczonych zmarłych, zbliżaj się z miłością lub wcale. I ku zaskoczeniu wielu, galaktyka posłuchała. Pewnej bezksiężycowej nocy nad stacją Nowej Otuchy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Frachter Konfederacji Kryloków zatrzymał się tuż poza zasięgiem ziemskiej grawitacji. Statek nie niósł broni, nie składał żądań, jedynie grupę dzieci osieroconych przez te same wojny, którymi dowodzili niegdyś ich przodkowie. Poprosili o wstęp nie jako koloniści czy dyplomaci, lecz jako uczniowie. Ludzie słuchali w ciszy, a potem otworzyli jeden korytarz, bez parady, bez świętowania, tylko cichą ścieżkę oświetloną światłami i nasionami z utraconych lasów Orialis Twerty. Na pokładzie lądowania, z rękami splecionymi za plecami, czekała Maren Quill. Wyglądała starzej, więcej kości niż tchu, a jej oczy były głębokie jak galaktyki pełne żalu. Ale gdy dzieci Kryloków wysiadły, niosąc zniszczone książki i niepewną nadzieję, uśmiechnęła się. Nie dlatego, że galaktyka się zmieniła. Nie dlatego, że pokój został osiągnięty. Ale dlatego, że zmarli w końcu zostali wysłuchani, a żywi przyszli, by ich posłuchać. W klasach rozrzuconych po odrodzonych ruinach dawnych terranskich kolonii, dzieci każdego gatunku siedziały obok ludzkiej młodzieży, ucząc się nie tylko fizyki czy historii wojen, lecz empatii hartowanej w ogniu. Doktryna żałobnika nie była już polityką, stała się kulturą. Okręty wojenne musiały teraz posiadać komory pamięci, gdzie każdy spust musiał być pociągnięty w obecności nagranej żałoby, by nikt nigdy nie strzelał lekkomyślnie. A jednak wysoko ponad nimi wszystkimi Aegis 9 wciąż dryfował przez gwiazdy. Jego silniki nuciły kołysankę, a korytarze wypełniały się ciężarem imion. Nigdy nie wrócił na ziemię, bo nigdy nie musiał. Ziemia nigdy nie była miejscem. Była obietnicą. Spełnioną.
Złożoną. Przekazaną dalej. I w cichej nocy kosmosu, gdzie zimne światło dotykało metalowych kadłubów, a odległe planety obracały się powoli pod spojrzeniem gwiazd, z rdzenia Aegis 9 rozbrzmiał jeden głos. Nie ostrzeżenie, nie groźba, tylko głos dziecka, które się śmiało. Żywe.